Odcinek dosyć nudny, przeznaczony dla osób, które generalnie interesują się czymś takim i chciałyby sobie taki miernik po prostu kupić. Albo takie, które mają taki miernik i chciałyby sobie kupić po prostu miernik nowszy. Słuchajcie, dzisiaj trochę wakacyjna aura. W Poznaniu już mi nie starczyło czasu. Dzięki tutaj uprzejmości ratowników możemy sobie czołówkę nagrać. Oczywiście dzisiaj będzie o dwóch miernikach. Stara i nowa wersja Signala. Czerwona to jest ta stara wersja. Ta taka szara, ciemnoszara to jest nowa wersja. Ten miernik wysłała firma Dipol, natomiast ten miernik na testy, na sprawdzenie, na porównanie tych dwóch urządzeń wysłał mi widz Artur. Także dziękuję uprzejmie Arturze za zaufanie. Chodzi o to, żeby sobie porównać urządzenia, które są tej samej klasy, żeby nie porównywać, broń Boże, tego urządzenia, które kosztuje 2000 zł z jakimś tam rowerem czy z jakimś teleweszem. Nie? Porównamy sobie te urządzenia po prostu ze sobą, zobaczcie sobie różnice, jaka jest różnica na wyświetlaczach i takie drobne szczegóły, które mam nadzieję ktoś tam na to w ogóle zwraca uwagę.
Na wstępie informacja o konkursie fotograficznym, który organizuje firma Dipol. Konkurs na najciekawsze zdjęcie anten. Można wygrać oczywiście fajne nagrody. Za pierwsze miejsce hulajnoga, za drugie i trzecie są wypasione routery Wi-Fi. Link znajduje się w opisie filmu. Urządzenia wyposażone są w torbę z rzepem, w górnej ich części znajduje się rączka oraz metalowe klipsy do zapięcia paska. Mierniki mają podobne gabaryty obudowy. Oba również wyposażone są w wyświetlacze 7-calowe wykonane w technologii TFT. Rozkład klawiszy jest bardzo podobny w starym modelu, jak i w nowym. Czerwony model posiada włącznik tzw. mechaniczny, który znajduje się od góry. Musimy go fizycznie włączyć i później fizycznie wyłączyć. W nowym modelu zaś włącznik klik został przeniesiony na front urządzenia. Jeżeli chodzi o widoczność w pełnym słońcu, to w przypadku wyświetlaczy TFT to generalnie nic nie widać ani na nowym modelu, ani na starym. W profesjonalnym rowerze mamy ten sam typ wyświetlacza i również nic nie widać w pełnym słońcu. Dopiero wykorzystanie opcjonalnej torby z daszkiem umożliwia powiedzmy korzystanie z urządzenia w pełnym słońcu. Deviser posiada najbardziej czytelny wyświetlacz z tych wszystkich mierników, które dzisiaj testujemy. Ale to inny rodzaj wyświetlacza. To jakby porównywać wyświetlacz monochromatyczny Nokii 3310 ze smartfonem. Model 6986 posiada dwa wejścia, oddzielne dla pomiaru SAT i oddzielne dla pomiaru TV. Oba są w formie gniazda F. Stary model 6980 oryginalnie posiada również dwa wejścia, lecz tylko satelitarne posiada gniazdo F. Artura miernik już jest po modernizacji, dlatego widać dwa wejścia typu F.
Akumulator producent daje 12-miesięczną gwarancję. Dostęp do niego znajduje się w tylnej części obudowy identycznie w obu miernikach. Jeżeli ktoś posiada miernik 6980, to przesiadając się na nowszy model poradzi sobie bez problemu z jego obsługą. Mamy te same klikające klawisze. Poruszanie się po menu za pomocą klawiszy strzałek, zatwierdzanie klawisz OK.
Okej.
Nie mamy regulacji jasności wyświetlacza i nie mogłem odszukać funkcji automatycznego wyłączenia urządzenia po jakimś określonym czasie. Dodatkowo miernik posiada Wi-Fi i przy dostępie do internetu możemy sobie śmigać po filmikach z sieci. Spektrum widmo dostępne jest dla telewizji satelitarnej oraz dla telewizji naziemnej. No to przechodzimy do pomiaru. Wykonujemy go na czaszy 85 cm FuBa Daa850. Konwerter Unicable, Inverto, wyjście Legacy. Pierwszy strzał miernik 6986, czyli ten najnowszy. Transponder TVN-owski 11508 i na nim się dziś będziemy skupiać. Czaszę mamy ustawioną na Hotbirda. Odkręcam maksymalnie konwerter, aby sprawdzić, od jakich minimalnych wartości miernik zacznie pokazywać cokolwiek. I urządzenie zaczyna zapinać pomiar od około 6 dB MER. Parametr ten po końcowym dostrojeniu anteny delikatnie pływa w okolicach 0,4-0,5 dB. Teraz czas na starszy model 6980. Ten model również podobnie zachowuje się podczas pomiaru MER. Choć znajomi, którzy używają ten miernik, twierdzą, że ten typ tak ma i nie ma się czym w ogóle przejmować. Parametr MER skacze w okolicy 0,4-0,5 dB. Odkręcając maksymalnie konwerter, zaniżając celowo wartości, miernik zaczyna zapinać pomiar, gdy MER oscyluje powyżej 9-10 dB.
Porównawczo podłączamy Devisera S30. Parametr MER również skacze. Jest to skok pomiędzy 15,1 a 15,2 dB. Miernik zaczyna pokazywać MER praktycznie od 1 dB, a zapina pomiar od 6,5 dB w górę. MER skacze między 0,1 a 0,2 dB. Wynik 15,5 MER dla tej czaszy jest typowy, to znaczy taki, który za każdym razem mi wychodzi, dostrajając tą czaszę. Myślałem, że na wakacjach nie będę miał nic wspólnego z pikselizacją, a tu niestety na telewizorze w hotelu pikselizacja. Mamy trochę siły, no i jakości zero. Podejrzewam sygnał na pograniczu, zatem sprawdzam nadajnik, na który jest ustawiona antena. To Białogard, odległość 36 km. Telewizor wyszukuje tylko dwa multipleksy, trzeci DVB-T i drugi DVB-T2. Ale przecież wziąłem ze sobą aż dwa mierniki. No to sprawdzamy. Multiplex trzeci, Szczecin, siła poniżej normy, oscyluje na poziomie 44 dB, parametr MER w okolicy 22. DVB-T2, multiplex drugi TVN, siłę mamy poniżej 50, MER w okolicach 26-28, również poniżej normy. Wracamy do pomiaru na czaszy polsatowskiej. Miernik Deviser, parametr MER skacze o około 0,3 dB. Czasza ta sama, na sygnalu 6986 pomiar MER wyszedł bardzo podobny, wskazanie skacze o około 0,4 dB.
Na koniec, jak już dotrwaliście do końca tego filmu, dla zainteresowanych nadal tematem, mamy tutaj pomiar z tej samej instalacji na dwóch miernikach podłączonych mniej więcej w tym samym czasie. Multiplexy będą leciały od najwyższego do najniższego. Kanały ze śremu UHF to są kanały 42, 39, 29, 27 i 23. Jeżeli chodzi o VHF, są to kanały 9 i 7. Mam nadzieję, że jak zwykle uzupełnicie ten film o Wasze cenne komentarze na temat tych urządzeń i nie tylko. Wasze przemyślenia, opinie są dla mnie i dla innych czytających bardzo ważne. To w takim razie ja zmykam z powrotem na plażę, a my widzimy się na testach długodystansowych już w Poznaniu.